Generał Roman Polko, były dowódca elitarnej jednostki wojskowej GROM, o napiętej sytuacji na wschodzie Europy. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry.
Co nam pokazuje ta sytuacja?
No przede wszystkim takie sytuacje kryzysowe pokazują, kto naprawdę poważnie traktuje NATO, na kogo w sojuszu można liczyć. I rzeczywiście w pierwszej kolejności są to Amerykanie, są to Brytyjczycy. Dobrze by było, żeby silne gospodarczo kraje takie jak Niemcy, Francja, no również zerwały z tą taką polityką, która właściwie nie wiadomo, w którą stronę prowadzi.
Co jest ważne w tym momencie dla Polski?
No, to, co jest istotne dla Polski, że na terenie Polski jest dowództwo, wysunięte dowództwo piątego Korpusu Stanów Zjednoczonych. Jest natowska grupa bojowa. Są y, siły rozmieszczone w rejonie Żagania, około czterech tysięcy Wielkiej Czerwonej Jedynki. Mamy w tej chwili blisko dwa tysiące żołnierzy y, tej awangardy amerykańskiej osiemdziesiątej drugiej Dywizji Powietrzno-Desantowej. Y, to wszystko pokazuje, że jesteśmy w stanie w bardzo krótkim czasie wygenerować dużo większe siły, a też i pewność, że jeżeli w jakimkolwiek działaniach bojowych, czy to reżim Łukaszenki, czy Putina dokonałby uderzenia, napadu na jednostki, w których amerykańskie chociażby, no to na pewno cały ten potencjał Stanów Zjednoczonych będzie zaangażowany w to, żeby chronić każdego. Nikt nie zostanie z tyłu. I will never leave a fallen comrade. Nie zostawię towarzysza broni w potrzebie, ale to dotyczy też polskich żołnierzy. Myśmy naprawdę przez te ostatnie lata wspólnie z Amerykanami realizowali wiele trudnych misji. Wykazywaliśmy zawsze swoją wiarygodność, to, że nie uchylaliśmy się od trudnych wyzwań. No i w tej chwili Amerykanie nam odpłacają tym samym. Są z nami wtedy, kiedy rzeczywiście ta wschodnia rubież NATO jest zagrożona działaniami tymi destabilizującymi, tym atakiem migrantami, tą wojną hybrydową, o której warto pamiętać, i tym, co się dzieje na tym pograniczu rosyjsko czy białorusko też ukraińskim.
Jak działają Rosjanie i czy myślą w kategoriach Zachodu?
No, Rosjanie chcą zbudować wrażenie, że są wszędzie. To ta olbrzymia machina wojny psychologicznej, propagandowej, ona została już rozwinięta, no ale oczywiście też z działaniami konkretnych jednostek. Pytanie takie, jaką strategię przyjmie Putin. I naszym błędem Zachodu jest to, że patrzymy zdroworozsądkowo, konflikt na dużą skalę nie będzie mu się opłacał, restrykcje go dotkną. No tyle, że on nie myśli zdroworozsądkowo, tylko rzeczywiście ta mentalność jest trochę inna. No to, to jest takie przekonanie, czy ta machina zbudowała propagandowa Putina, już takie przekonanie społeczeństwa rosyjskiego o zagrożeniu ze strony NATO. To, to jest, wydaje się, jest oczywistym absurdem, zagrożenie ze strony Ukrainy, no ale pewnie będzie chciał coś ugrać. Pewnie y, wtedy, kiedy już rozpędził tę machinę, zabrnął tak daleko, że bez y, jakiegoś y, y, sukcesu, który mógłby sprzedać własnej opinii publicznej, że patrzcie, jaki jestem mocny, wszyscy się ze mną liczą, po prostu od tego nie odejdzie. Gdzie, gdzie może uderzyć, tych kierunków jest bardzo wiele. Podejrzewam, że Putin sam nie wie, gdzie uderzy. Takim oczywistym wydaje się jednak, jednak działanie z kierunku czy to Doniecka, czy Naddniestrza, gdzie są ci separatyści, gdzie zawsze będzie można wysłać te tak zwane zielone ludziki, jednostki, służby specjalne i pod szyldem y, takich y, działań separatystów y, y, prowadzić y, działania bojowe, które doprowadziłyby być może w przyszłości do y, połączenia wręcz y, Naddniestrza y, z Donbasem, y, przez to stworząc drogę lądową na Krym. Y, I, i, i tutaj ten sukces byłby stosunkowo łatwy do osiągnięcia i byłby to też z drugiej strony, byłaby to tak zwana mała agresja, o której niefortunnie prezydent Biden powiedział, że jak będzie mała agresja, to będą małe sankcje i pewnie taki jest kierunek myślenia francusko-niemiecki.
A może Putin blefuje?
No jest to kluczowe znaczenie środki rozpoznania właściwie od tych satelitarnych po, tych, po te naziemne. No one pozwalają nam odczytać prawdziwe intencje Putina. Inaczej to wygląda wtedy, kiedy prowadzone są typowe ćwiczenia, manewry. Zupełnie inaczej wygląda to sposób przemieszczania się manewru wtedy, kiedy są szykowane rzeczywiste działania bojowe. Niestety wiele symptomów wskazuje na to, że no nie mamy do czynienia tylko z ćwiczeniami o dużym poziomie realizmu, tylko cały czas trwa testowanie granicy tej ukraińskiej, szukanie dogodnego kierunku uderzenia, tak żeby mimo oczywistości tego, że Putin zamierza uderzyć, jednak uzyskać ten element zaskoczenia, który, który pozwala uzyskać też przez to przewagę.
Czy wojna na Ukrainie będzie także naszą wojną?
No przede wszystkim tu chciałbym bardzo podkreślić, że to jeżeli Ukraina będzie zaatakowana, to na pewno ta wojna również i w nas uderzy. I to nie jest mówienie na wyrost prezydenta Ukrainy, tylko tak to w istocie wygląda. W tej chwili już polsko-białoruska granica, jesteśmy atakowani na różne sposoby tymi działaniami hybrydowymi. No nie wykluczam, że również w tych swoich prowokacjach, które Putin realizuje na wielu kierunkach, również i w Polsce u, u, będą realizowane jakieś działania dywersyjne, które będzie można przypisywać, no być może terrorystom, nie wiem, jakimś niezadowolonym migrantom, których ktoś nie wpuścił. Pretekstów Putin, jak pokazał, potrafi znaleźć mnóstwo. Nieważne, że są absurdalne, On te swoje kłamstwa, zdaje się, już sam zaczyna wierzyć, a Zachód trochę za późno zorientował się, że trzeba postawić wreszcie tamę temu szaleńcowi, krótko mówiąc, i bandycie, który potrafi truć, potrafi organizować zamach terrorystyczny o charakterze terrorystycznym w Czechach na, ma, na magazyny, składy materiałów wybuchowych, amunicji.
Działania hybrydowe to rosyjska specjalność.
No właśnie istotą działań hybrydowych jest, i, i to Putin wykorzystuje cały czas, jest działanie y, poniżej tego, co świat uznaje za próg wojny. I, i popatrzmy, tak się ten konflikt toczy na Ukrainie. To jest cały czas y, takie wrażenie można odnieść, że Putin nie przekroczył tego progu wojny, bo przecież nie wypowiedział wojny Ukrainie, a Krym już jest w rękach Rosji, Donbas jest zdestabilizowany, a inne kierunki są zagrożone. I pewnie Putin ten kierunek, czy, czy ten sposób działania będzie chciał utrzymać. Tą potężną armię zgromadził na, na granicy z, Ukrai- z Ukrainą, ale ona będzie być może użyta do jakichś krótkich, niewielkich wypadów, być może w ogóle nie będzie użyta, a z pewnością jej celem jest to, żeby szantażować, terroryzować i żeby być może nawet odwracać uwagę od takich aktów dywersyjnych realizowanych przez swoich ludzi, których, których Putin na Ukrainie już ma, bo, bo ci tak zwani separatyści, ale też pewnie służby specjalne z pewnością prowadzą takie działania, które prowadziłyby do obalenia legalnej władzy na Ukrainie, tej władzy, która jest w Kijowie. Putin potrafił nawet poprzez trolli internetowych zmieniać, starał się zmieniać wyniki wyborów, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy, czy w krajach europejskich, to, no to w takiej Ukrainie, którą uznaje za własną strefę wpływów, z pewnością daleko mocniej idące działania o charakterze dywersyjnym będą realizowane.
Czy nasza wschodnia granica to już de facto granica z Rosją?
Ta sytuacja strategiczna z pewnością się zmieniła. Białoruś to już jest teren działania Rosji. Putin robi na Białorusi co chce. To, co zrobił Łukaszenka, to sprzedał własną ojczyznę. Sprzedał Białoruś Putinowi i, i, i zdradził społeczeństwo białoruskie, które chciało własnej, niepodległej ojczyzny. Już nie jest Białoruś terenem, gdzie Białorusini rządzą, tam rządzi Putin. On rozstawia swoje bazy wojskowe gdzie chce. No i z tego względu również ta nasza granica stała się dużo bardziej niebezpieczna, ponieważ no, ten lotniskowiec kiedyś, niewielki obwód kaliningradzki, gdzie od czasu do czasu Putin przemieszczał Iskandery, no to, to już jest coś zdecydowanie więcej. Te Iskandery już mogą być na granicy z Polską na dużo większym odcinku niż tylko w obwodzie kaliningradzkim. To jest też zagrożenie właśnie odcięciem Litwy, Łotwy, Estonii od pozostałych krajów natowskich. A gdyby za tym jeszcze poszło uzależnienie w podobny sposób Ukrainy od Rosji, no to mielibyśmy zupełnie inną sytuację, bo to, co dzisiaj się dzieje i te, te groźby i ten szantaż, który jest skierowany na Ukrainę, to z pewnością wszystkie te siły, środki, sposoby działania byłyby, byłyby w dalszym, na dalszym etapie wymierzone przeciwko, przeciwko Polsce. No jest to bardzo dla nas niebezpieczne, to też broniąc czy pomagając Ukrainie, w istocie pomagamy samym sobie.
Gdzie są w tym momencie Niemcy?
No, Bundeswehra tak cały czas się zwijała w ostatnich latach. Zwracaliśmy na to uwagę, bo prezydent Trump przede wszystkim zwraca uwagę na to, że no nie można tolerować takiej sytuacji, że rywalizuje się na poziomie gospodarczym ze Stanami Zjednoczonymi, a jednocześnie oczekuje się zapewnienia przez Stany Zjednoczone bezpieczeństwa w Europie, czy, czy nawet w samych, samych Niemczech, i mimo że samemu nie inwestuje się w własne bezpieczeństwo. Trudno mi zrozumieć ten sposób działania, ten sposób myślenia. W istocie Niemcy już przegrywają wojnę z Rosją, ponieważ uzależniły się od surowców energetycznych rosyjskich i stąd też być może te, te takie rozmowy, czy ta taka, taka postawa właściwie niejednoznaczna Niemiec, no bo teraz czy przedkładamy jakieś wartości, jakiś system wartości, czy jakieś priorytety związane z naszym uczestnictwem w sojuszu NATO nad interesy ekonomiczne. Otóż no, po prostu Niemcy muszą się zdecydować, czy chcą być w NATO, czy nie chcą być w NATO. Jeżeli chcą, to niech będą w stu procentach i niech się angażują, chociażby na takim poziomie jak Brytyjczycy, którzy są daleko bardziej oddaleni od y, wschodniej rubieży NATO, a jednak angażują swoich żołnierzy, bo zdają sobie sprawę, że tolerowanie tak, takiego człowieka jak y, Putin zagraża bezpieczeństwu europejskiemu. Myślę, że no, trudno znaleźć bardziej oczywiste dowody niż to, co Putin robi i w jaki sposób upokarza swoich rozmówców, czy to niemieckich, czy, czy prezydenta Francji, bo, bo to też pokazuje, że wydawało im się, że zwracają się i wówczas będą się mogli w różnych kwestiach porozumieć. Okazuje się, że te e, takie kompromisy tak zwane, które były podejmowane, e, to dla Putina są oznaką słabości i lekceważąco traktuje e, tych, którzy na takie kompromisy idą. Przede wszystkim warto podkreślić, że Niemcy są krajem bogatym, silnym ekonomicznie, rozwiniętym technologicznie i gdyby podjęto zdecydowane działania, no w krótkim czasie są w stanie zbudować silną, mocną armię, a już nawet samo zaangażowanie w rozwiązywanie tej kwestii, którą teraz mamy do czynienia, no spowodowałoby pewnie też zmianę postawy samego Putina, bo, bo to, na co on gra, to właśnie wykorzystywanie tych koni trojańskich w Europie, które są. No, to niestety to są Niemcy, to są Węgrzy, to są Francuzi. Warto zwrócić uwagę, czy też brać przykład z Turcji, gdzie Ta polityka też wydawało się, że właściwie zbliżenia nastąpiła Turcji, Rosji, ale w sytuacji takiego szantażu, której się dopuścił Władimir Putin, no Turcja zajęła jednak w sojuszu NATO jednoznaczne stanowisko i bardzo silnie wspiera Ukrainę.
Gdzie jest w tym momencie Francja?
Rzeczywiście Francja stoi na takim rozdrożu i, i za bardzo nie wie, co począć z przyszłością. No, wystarczy przytoczyć te wypowiedzi, które padały we Francji, że musimy zbudować taką silną, mocną europejską armię, która byłaby w stanie sprostać każdemu wrogowi, w tym Stanom Zjednoczonym. No to no, przecież padały takie wypowiedzi i ten sposób myślenia, który nie odróżniał y, wojsk y, takich y, nieobliczalnych, które, które kierują się szantażem od y, jednak Stanów Zjednoczonych, no, które nie mają tutaj jakichś zapędów w kierunku zdobyczy terytorialnych na terytorium y, w Europie, no to, no to samo w sobie osłabiało sojusz i, i rzeczywiście to niejednokrotnie tego doświadczałem też podczas misji, na tym tle dochodziło do nieporozumień. Jedyne jedno, co powinniśmy teraz zrobić, mam nadzieję, że jednak przywódcy chociażby Niemiec i Francji w obliczu tego kryzysu, no w końcu do nich to już tak w stu procentach dotrze, bo na razie oceniam, że około pięćdziesięciu procent dotarło, no to po prostu przypomnieć sobie, po co był ten sojusz NATO, uświadomić sobie, czym naprawdę jest to zagrożenie, które yy, przychodzi ze strony Rosji, no i działać wspólnie razem. Nie rozmowa z Putinem, bo ona do niczego nie prowadzi, tylko usiąść przy wspólnym stole z takimi krajami jak Polska, Litwa, Łotwa, Estonia, z krajami natowskimi yy, i z tej wschodniej rubieży i Rumunia, która jest zagrożona, i, i Turcja. Yy, I po prostu yy, uzgodnić wspólny plan działania, wspólne manewry, a nawet nie czekając na to, po prostu doposażać, dozbrajać Ukrainę.
Dlaczego Krym oderwano od Ukrainy?
Oddanie Krymu to był, to był błąd. No jest tak, taki jest zawód wojskowy, że za integralność, za niepodległość czasem się płaci krwią. No lepiej, jeżeli to jest krew wroga niż własnych żołnierzy, ale nie podjęto żadnej walki. To był błąd. Było wielu zdrajców w samych sztabie generalnym, w dowództwie sił ukraińskich. To byli po prostu ludzie, którzy byli zwolennikami Putina, wręcz dywersantami. Ta, to dowództwo się całkowicie zmieniło. Armia ukraińska zmieniła się. Putin też pomógł zintegrować społeczeństwo ukraińskie, bo jest ta duża wola walki i duże przywiązanie do tego, żeby bronić własnego terytorium. No to jest, to zasługuje na ogromny szacunek. Ta armia, ona buduje się, ona jest, to jest jeszcze niewielka armia, nie najlepiej wyposażona, ale jednak armia, która jest w stanie postawić opór i która na wypadek ewentualnej agresji lądowej czy wtargnięcia na teren Ukrainy Jest w stanie prowadzić działania nieregularne, partyzanckie i zadawać ogromne straty okupantowi.
Czy w wojnie zawsze zwycięża silniejszy militarnie?
To są te czynniki zwycięstwa. Karl von Clausewitz mówił, teren opanować, siły przeciwnika pokonać, wolę walki złamać. I patrząc na Afganistan, gdzie y, talibowie no niewiele tego wyposażenia, uzbrojenia mieli, ale mieli wolę walki, morale silniejsze i niestety nawet taka potęga jak Stany Zjednoczone, sojusz NATO, wycofał się z tego obszaru, no, który no, nie był naszym obszarem i, i w którym nie udało się zrealizować tego podstawowego celu, zdobyć serc i umysłów lokalnej ludności, no bo, no bo po prostu brakowało sensownej strategii yy, określenia celu końcowego misji. I to, co NATO teraz powinno zrobić, to rzeczywiście usiąść w swoim własnym gronie i zbudować konkretną strategię, określić cele misji, tak żebyśmy to, żeby jako sojusz NATO, żebyśmy dyktowali inicjatywę, jak będziemy realizować po, przy poszczególnych wariantach działania.
Bardzo dziękujemy za analizę tego gorącego czasu.
Dziękuję.